Panie admirale, zastępca dowódcy flotylli, komandor Grudziński, melduje pododdziały jednostek Marynarki Wojennej na uroczystości z okazji rozformowania dowództwa Marynarki Wojennej i przekazania obowiązków dowódcy trzeciej flotylli okrętów. Czołem, panie admirale. Flagę państwową Rzeczpospolitej Polskiej podnieść!
Kontradmirał Ambroziak Marian, syn Wojciecha, dowódca flotylli, dowództwo trzeciej flotylli okrętów, zwalniam z zajmowanego stanowiska służbowego i z dniem 1 stycznia 2014 roku wyznaczam na stanowisko służbowe. Szef zarządu, zastępca inspektora Marynarki Wojennej, Zarząd Morski, Inspektorat Marynarki Wojennej, Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych. Komandor Mordel Mirosław, syn Wiesława, radca koordynator, Zespół do spraw nowego systemu kierowania i dowodzenia Siłami Zbrojnymi RP, zwalniam z zajmowanego stanowiska służbowego i z dniem 1 stycznia 2014 roku wyznaczam na stanowisko służbowe. Dowódca flotylli, Dowództwo trzeciej flotylli okrętów.
Panie admirale, kontradmirał Ambroziak melduje zdanie obowiązków dowódcy trzeciej flotylli okrętów.
Panie admirale, komandor Mordel melduje objęcie obowiązków dowódcy trzeciej flotylli okrętów.
Do nas. Ku chwale życiu, panie admirale.
Panie komandorze, wręczam panu fotel dowódcy flotylli z najlepszymi życzeniami powodzenia na stanowisku dowódcy trzeciej flotylli.
Ku chwale Ojczyzny, komandorze.
W dniu 31 grudnia kończy się kolejny etap mojej marynarskiej służby dla naszego rodzaju sił zbrojnych, dla Marynarki Wojennej. Zgodnie z decyzją ministra obrony narodowej zostałem skierowany do służby w nowo powstałym Inspektoracie Marynarki Wojennej Dowództwa Generalnego. W trzeciej Flotylli Okrętów imieniem komandora Bolesława Romanowskiego spędziłem wiele lat na różnych stanowiskach, z przerwą na służbę w Sztabie Generalnym Wojska Polskiego. Mogę więc powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że to dobry związek taktyczny, w którym ludzie z dużym zaangażowaniem i oddaniem realizują zadania zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. W dniu dzisiejszym przekazuję dowodzenie jednostkom o wspaniałej historii, która swoją codzienną służbą kontynuuje najbardziej chlubne tradycje polskiego oręża na morzu. Przekazuję wyszkolony i zgrany zespół ludzi, który stanowi wspaniałą marynarską rodzinę, kadrę i pracowników wojska. Cieszę się i jestem dumny z faktu, że mogłem służyć w trzeciej Flotylli Okrętów, jak również dowodzić taką załogą.
Z dniem 1 stycznia nadchodzącego 2014 roku, zgodnie z decyzją Ministra Obrony Narodowej, obejmuję obowiązki dowódcy trzeciej Flotylli Okrętów. Powierzenie mi dowodzenia największym związkiem taktycznym Marynarki Wojennej jest dla mnie wielkim zaszczytem, który przyjmuję z satysfakcją i honorem. Przyjdzie mi dowodzić jednostką posiadającą wspaniałe tradycje, historię, dokonania i dorobek, na który pracowało wiele marynarskich pokoleń.
Dowódca Marynarki Wojennej z dniem 1 stycznia 2014 roku rozformuje Dowództwo Marynarki Wojennej w Gdyni, funkcjonujące według statu wojenno-pokojowego nr DA 006/0. Następcą prawnym po rozformowaniu jest Dowódca Generalny Rodzajów Sił Zbrojnych. Decyzja wchodzi w życie z dniem podpisania.
Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość jest również dla mnie ostatnią okazją do publicznego wystąpienia w charakterze dowódcy Marynarki Wojennej. Jutro podpiszę protokół przekazania dowództwa Marynarki Wojennej na ręce nowego zwierzchnika naszego rodzaju sił zbrojnych, dowódcy generalnego rodzaju sił zbrojnych. Jestem ogromnie rad, że przychodzi mi pożegnać się z funkcją dowódcy Marynarki Wojennej właśnie tu, w trzeciej Flotylli Okrętów, w której przed laty rozpoczynałem zawodową służbę wojskową.
Kiedy to marzenie o dowodzeniu okrętem wydawało się czymś kompletnie absurdalnym i odległym niczym sąsiednia galaktyka, nie mówiąc już o dowodzeniu dywizjonem, flotyllą czy marynarką wojenną. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za okazywane mi wsparcie, które odczuwałem na każdym kroku. Życzę Państwu również, aby dalsza służba w Marynarce Wojennej była dla Państwa niewyczerpanym źródłem satysfakcji oraz dumy. Dziękuję bardzo za uwagę.